Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, Zielarz Polska. Moi drodzy, jeśli macie problemy z oczami, to leczenie oczu nie przyniesie efektów. Dlaczego? Dlatego, że oczy są magicznym narządem, w którym przejawiają się wszystkie organy, ale w szczególności za to, w jaki sposób my widzimy, odpowiada wątroba. Natomiast idąc dalej, to w oczach przejawiają nam się również nerki oraz serce. A więc to, w jaki sposób my widzimy, postrzegamy wszystko i odbieramy te bodźce zewnętrzne, jest uzależnione od funkcjonowania kilku narządów. Więc jeśli masz problemy ze wzrokiem, zacznij od zadbania o swoją wątrobę i nerki, a Twój wzrok bardzo szybko ulegnie poprawie. Pozdrawiam Was, Zielarz Polska.